Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z serii pierwszej z gry Farming Simulator 15. Na dzisiejszy odcinek zaplanowałem sobie taką orkę na spokojnie, najprawdopodobniej orkę tego tutaj pola. Lecz zanim to zrobię, to tak naprawdę nie mam jeszcze ciągnika do orki, bo zaplanowałem sobie kupić nowy ciągnik. Taki potężny będzie to właśnie, o, New Holland T9. Co ciekawe, jest na markę New Holland 5% zniżka aktualnie w sklepie. To dobrze, dzięki temu mnie będzie na niego stać, bo mam 335 tysięcy, a gdyby nie ta 5% zniżka, to teoretycznie nie byłoby mnie stać, ale na szczęście dzięki tej małej zniżce mogę sobie spokojnie ten ciągnik kupić. Chciałem go sobie kupić, bo uważam, że to jest jeden z fajniejszych ciągników w tej grze. I to jest też taki ciągnik, który tak jakby spełnia mój cel, który sobie postawiłem w tej serii, czyli kupno najlepszych maszyn w każdej kategorii, a ten ciągnik akurat jest moim zdaniem taka no już górna półka bądź co bądź. Większą moc ma tylko ten ciągnik Holmera, ale ja już go tutaj mam na farmie, a jeszcze większą ma ten Case Quadtrac, ale jego jakoś mi się nie chce na razie kupować, nim się póki co najeździłem już w 13, a tego New Hollanda T9 na odcinkach używam po raz pierwszy, no bo dopiero co go kupiłem. Akurat pług już tutaj miałem kupiony, już kiedyś go nawet używałem, więc nie musiałem kupować nowego, no bo ten jest największy w tej grze, no to większego bym nie kupił. Na szczęście miałem go właśnie, więc już tylko zostało mi kupić ten ciągnik, bo mówię, chciałem go kupić sobie, postawiłem sobie jakiś czas temu za cel, żeby zdobyć ten ciągnik. Ale to się tak jakby przez to, że wyszło DLC, a nie w tą stronę się obrócił, przez to, że wyszło DLC Holmer, nie opuszczaj, DLC Holmer wyszło z tym ciągnikiem Holmera, to się trochę tak jakby odwlekło kupienie tego New Hollanda T9, bo gdyby nie DLC Holmer, gdyby nie ten ciągnik Holmera, co tam stoi, ten czerwony, to prawdopodobnie kupiłbym tą T9. No ale jakoś wyszło DLC Holmer z tamtym właśnie ciągnikiem specjalnym, to musiałem po prostu kupić tego Holmera. No ale nic straconego, nareszcie tego New Hollanda również mam. Muszę tutaj tylko... Ej, co on tak jakoś mijaka dziwnego zrobił?
No nie wiem, czemu to taki mijak powstał. Jakby ten pług się uniósł, czy co? Dobra, muszę teraz tak właśnie mniej więcej równo jechać. I powinno być dobrze. Okej, tak więc. O czym w dzisiejszym odcinku chciałbym pogadać? No jak zwykle w sumie o Farming Simulatorze 17. To jest ostatnio główny temat wszystkich odcinków, bo no po prostu cały czas są jakieś nowe informacje, nowe rzeczy, nowe materiały ujawniane i no i to jest cały powód. No więc tak, co nowego było w zeszłym tygodniu ze świata Farming Simulatora 17? No więc tak, po pierwsze fact sheety, czyli jak ja to nazywam, broszurki informacyjne z maszynami, zestawami maszyn oraz informacjami o nich. I tak, co było w tych broszurkach? Oczywiście link do tych broszurek, no ja je tak <laughs> nazywam broszurkami właśnie, znajdziecie w opisie do filmiku, linka do nich. Na pierwszej broszurce, która była chyba w poniedziałek zeszły udostępniona, jest Deutz-Fahr z serii 9, czyli ten ciągnik, który akurat mi się osobiście bardzo podoba. Nie mogę się doczekać, żeby nim w Farmingu 17 pograć. I ten Deutz-Fahr był, z tego co pamiętam, chyba z takim agregatem od Lemkena. No to jakieś mijaki się zrobiły chyba, czy nie. Dobra, później to poprawię jak coś. No więc ten Deutz-Fahr był z agregatem od Lemkena, takim dużym, chyba 12, o szerokości 12 metrów. No, czyli to na pewno był fajny zestaw pojazdów. Natomiast druga broszurka na drugiej broszurce był pokazany New Holland T8, taki jaki jest tutaj w Farmingu 15, i on miał podczepiony siewnik zbożowy Horscha. I to tyle. Tak standardowo są właśnie chyba dwie broszurki z tymi zestawami maszyn udostępniane tygodniowo. W poniedziałek, na razie wychodzi na to, że w poniedziałek i piątek. Zobaczymy, jak długo się to utrzyma. Na razie jest jakiś schemat, że poniedziałek i piątek. Być może tak będzie do premiery, kto wie, może dni się zmienią, zobaczymy. Tak czy siak linki do tych broszurek znajdziecie w opisie do filmiku. A teraz przyszedł czas na zwiastun. Został udostępniony nowy zwiastun, który opowiadał, tak znaczy pokazywał ogólnie zajmowanie się zwierzętami, między innymi świniami, trochę też krowami. No generalnie tego typu to był zwiastun o zwierzętach. Zrobiłem analizę tego zwiastuna, jak ktoś jej nie widział, to link znajdzie w opisie do filmiku. Jak ktoś również nie widział zwiastuna, to również link właśnie do tego nowego zwiastuna pokazującego zajmowanie się zwierzętami będzie można znaleźć w opisie do filmiku.
Podejrzewam, że właśnie tego typu zwiastunów do premiery jeszcze trochę będzie i te zwiastuny będą pokazywać różne nowości, generalnie różne czynności z Farminga 17. Nie wiem, być może jeden zwiastun będzie o leśnictwie, inny zwiastun być może będzie o tym nowym systemie misji, który ma być, albo o związany z tymi topolami, o których mówiłem chyba w ostatnim gameplayu. No nie wiem, tak czy siak się zobaczy, o czym to będzie. Można nie zgadywać, ale na pewno jeszcze trochę takich gameplay, znaczy takich zwiastunów rozgrywki będzie jeszcze trochę do premiery. Co mnie oczywiście cieszy. I też pojawiły się oczywiście nowe maszyny na oficjalnej stronie Farming Simulatora, których zrobiłem taki pokaz, omówienie, coś w tym stylu. Jak ktoś nie widział tego pokazu, to znajdzie link w opisie do filmiku. No i z tymi maszynami jest też już taki schemat, że są udostępniane w piątek mniej więcej po godzinie 15. Na szczęście Giants o dziwo jest jak na razie dość punktualny. Kurde, jakiś dziwny mi jaki ten pług czasami robi, jak tutaj widać, jakby się podnosił za bardzo, czy co? Jakby tutaj nie był dostatecznie nisko opuszczany, nie wiem. Tak czy siak jakoś muszę to doorać do końca. No więc tak, nowe maszyny się zawsze ukazują mniej więcej w piątek po 15. No i tak będzie do premiery. Na razie nie zostało ich aż tak dużo jeszcze pokazanych, bo mówię, jeszcze większość jest niewiadomą tych maszyn. Póki co były głównie pokazane takie maszyny, które już widzieliśmy w fact sheetach, w zwiastunach, w gameplayach z Gamescomu i na screenach. Więc na razie głównie były pokazywane maszyny, które i tak już wiedzieliśmy, że będą, lecz teraz coś czuję, że już przyjdzie pora na takie maszyny, których jeszcze nie widzieliśmy. Bo naprawdę tych maszyn ma być ponad 250, więc naprawdę duża liczba. Więc spokojnie jeszcze do premiery na tej stronie będzie się w każdy piątek dużo ich ukazywać. No i tyle chyba z wiadomości. Zauważyłem właśnie pod tymi filmikami z tymi moimi pokazami tych maszyn taką strasznie gorliwą tendencję do poprawiania mojej wymowy pewnych nazw producentów. Ja rozumiem, że niektórych nie czytam w 100% poprawnie. Znaczy się to jest tak. Niektóre czytam w 100% poprawnie, jestem tego pewien. Niektóre po prostu nie wiem do końca, jak się czyta, a niektóre wiem, jak się czyta, ale jakoś trudno mi się przyzwyczaić do ich wymowy.
I tutaj może podam parę przykładów. A, niektóre nazwy też trochę zangielszczam, czyli zamiast czytać w oryginalnym języku, w oryginalnym języku, znaczy zamiast czytać te nazwy w języku ich producentów, no bo tak się teoretycznie powinno czytać przecież, to ja je tak jakby trochę zangielszczam te nazwy, jest to związane z tym, że mogę też nie do końca wiedzieć, jak niektóre przeczytać, ale często jak nie wiem, jak przeczytać, to po prostu to sprawdzam i to sprawdzanie moim zdaniem pomaga. No więc jakby tu podać przykłady takich maszyn, bo serio, wiele osób je poprawia. Niektórzy, zdarza się, że ktoś ma rację, ale niektórzy bardzo często się mylą, sami nie wiedzą, jak wymówić daną markę, a mnie bardzo często poprawiają. No więc tak, przykładem marki, którą wiem, że na pewno dobrze wymawia i podejrzewam, że i tak większość osób to dobrze wymawia, bo to jest popularna ta wymowa, to jest John Deere, aczkolwiek tam nie było John Deere'a, więc to tylko więc nie będzie w Farmingu 17 John Deere'a, ale to taki przykład, no, że wiem, jak się wymawia na przykład John Deere, wiem, jak się wymawia New Holland, wiem, jak się wymawia Case, no bo te akurat nazwy się czyta po angielsku, bo to są albo amerykańskie, albo kanadyjskie marki, a w Kanadzie mówią po angielsku, więc no Case jest chyba kanadyjski, a w Kanadzie mówią po angielsku. New Holland jest amerykański, John Deere jest amerykański, no to prawidłowo się to czyta. No więc to są przykłady marek oczywiście, które wiem, że czytam dobrze. Niektóre marki wiem po prostu, jak się czyta teoretycznie, ale nie mogę się za cholerę przyzwyczaić do ich prawidłowej wymowy. Taką marką jest na pewno Deutz-Fahr. Ja wiem, że się czyta Deutz-Fahr, ale no nie mogę się jakoś do tego przyzwyczaić. Dla mnie to jakoś dziwnie brzmi, dlatego cały czas czytam Deutz-Fahr. Dobrze, że nie Deutz-Fahr, ale no czytam Deutz-Fahr. Nie mogę się do tego Deutz-Fahr przyzwyczaić po prostu. Dla mnie to jakoś tak strasznie dziwnie brzmi i to jest akurat błąd, który popełniam, błąd w wymowie, który popełniam ze świadomością, ale takie przypadki to akurat rzadkość. Są marki, które na przykład nie wiem, jak się czyta, zdarzają się takie jakieś dziwne marki, niektóre, które nie wiem po prostu, nie wiem, czy jestem w stanie teraz podać przykład, nie mogę sobie przypomnieć, ale serio, są takie marki, które na przykład pierwszy raz słyszę, czy drugi i nie mam zbytnio pojęcia, jak je prawidłowo przeczytać. To wtedy okej, może ktoś w komentarzu mi napisać, jakbym to źle przeczytał, ale są też takie marki, które wiem, że czytam dobrze, a i tak ktoś stara mi się wmówić, że czytam źle. I najlepszym przykładem z tego, co zauważyłem, jest marka Joskin, czyli jak to ludzie wmawiają mi, że się czyta Joskin albo Joskin. No więc tak, Joskin to jest czytanie tej marki po polsku. Więc i ktoś powie, że jesteśmy w Polsce, więc powinno się czytać marki po polsku. Skoro tak, to John Deere powinniście czytać po polsku Jochen Dere, a New Holland powinniście czytać New Holland. No chyba to nie brzmi zbyt dobrze, prawda? Gdybyście czytali te marki po polsku, więc New Holland i tak czytacie po angielsku, a niektórzy mówią mi, że w Polsce się powinno czytać marki po polsku. No to właśnie powinniście czytać John Deere Jochen Dere, Case powinniście czytać Case, no i co? To jest po polsku, więc to jest bzdurna informacja, że Joskin się powinno czytać po polsku, właśnie Joskin. Są też inne wersje, czyli Joskin po angielsku. To po angielsku moim zdaniem jest połowicznie poprawne, bo angielski jest tak międzynarodowym językiem, że jak jakąś nazwę się przeczyta po angielsku, to w połowie się tylko popełni błąd. Więc Joskin jeszcze jest akceptowalne, bądź co bądź. Ale ta marka jest z Belgii. Ja nawet specjalnie, tych komentarzy było tyle, że ja się specjalnie zagłębiłem w ten temat, żeby być pewien. Ta marka jest z Belgii. W Belgii mówi się po niderlandzku, tam jest taki język urzędowy i znalazłem na YouTubie wywiad, znaczy nie, w sumie nie wiem, czy to był wywiad, taki filmik związany z właśnie z Joskin od producenta, w którym mówili po belgijsku. I po belgijsku właśnie czyta się tą markę Joskin prawidłowo. Nie Joskin po angielsku, choć to by było moim zdaniem połowicznie poprawnie, a już na pewno nie Joskin po polsku. To, że ktoś usłyszał, jak czyjś wujek mówi Joskin, czy kolega, to nie znaczy, że jest to od razu poprawne, czy coś. Trzeba się czasami zagłębić w temat. Ja to już tyle razy sprawdzałem poprawności tych marek przez komentarze, które <laughs> otrzymałem, że po prostu szok. I akurat Joskin jestem pewien, że się czyta Joskin, a nie Joskin. A już na to chyba właśnie najczęściej były tego typu komentarze, że Kador, ty durniu, znaczy, no niekoniecznie z tym durniu, ale jakby ktoś miał taką intencję wręcz powiedzieć, czyta się Joskin po polsku. No ale mówię, nie czyta się tego po polsku, no do cholery jasnej. New Hollanda właśnie już tak, że tak jestem przy tym New Hollandzie. Czy czytacie po polsku New Holland? No nie, więc dlaczego czytacie Joskin po polsku? Właśnie bardzo często są te uwagi dotyczące mojej wymowy, ale tak jak powiedziałem, niektóre maszyny wiem, że czytam poprawnie, niektóre nie jestem pewien do końca, jak czytać poprawnie, bo na przykład je po raz pierwszy raz widzę, a niektóre po prostu świadomie popełniam błąd, ale to chyba tylko i wyłącznie w przypadku Deutz-Fahra popełniam ten błąd. Nie, jakoś nie mogę się przemóc do mówienia Deutz-Fahr, po prostu. Dziwnie to dla mnie brzmi, dlatego mówię Deutz-Fahr. Jak są jakieś wymowy tych ciągników, to ja się, znaczy nie ciągników, generalnie marek, ja się ich na bieżąco uczę. Na przykład kiedyś czytałem JCB po polsku, ale wiem, że teraz, że to się teoretycznie czytać powinno po angielsku, czyli JCB, dlatego czytam od jakiegoś czasu JCB.
Też jak już tak idąc przykładem. Są niektóre marki, które no tak jakby nie wiadomo, czy w 100% jest to poprawna wymowa, ale łatwo idzie je przeczytać po polsku, na przykład Holmer. Kto wie jak to kto wie jak właśnie w kraju producenta tego Holmera na niego mówią, jak na niego akcentują, ale jakoś łatwo się to czyta po polsku, po prostu Holmer. I tyle. Może i to jest może jest to bardzo poprawne. Jedyną marką, którą możemy być pewni, nie, właściwie nie jedyną. Jedynymi markami, których możemy być pewni wymowy, to są chyba polskie marki. Ursus, Sipma i tak dalej. Różne takie. A co do innych marek zawsze warto sprawdzać, jak się je wymawia, zanim mi się napisze w komentarzu, że się mylę i że na pewno nie wymawia się ich w ten sposób. Właśnie, o, też mi się dobrze przypomniało, bo bardzo często mam też inne komentarze. Jest to związane zapewne z tym, że znaczy, mówiłem kiedyś o tym wielokrotnie, o tej informacji, ale jestem też świadom, że w ostatnim czasie nabyło mi po prostu mnóstwo widzów. Dlatego część nie jest aż tak w pewnych sprawach, nie orientuję się aż tak w pewnych sprawach, bo często dostaję komentarze, czy Farming Simulator 17 wyjdzie na PlayStation 3 oraz Xbox 360. I tutaj odpowiadam na to, jakby ktoś nie wiedział, nie, ta gra nie wyjdzie na stare konsole, tylko na PC-ty, na PlayStation 4 oraz Xbox One. PlayStation 3 oraz Xbox 360 są już starymi konsolami i na nich Farming Simulator 17 się nie ukaże. Koniec, kropka. Po prostu moim zdaniem nie, na pewno nie ma na to szans, żeby się Farming na nich ukazał. Już 15 jest na konsolach okrojona, więc na pewno 17 jestem na 100% pewien, że się nie pojawi na starych konsolach. Bo serio, dużo osób o to pyta, dlatego chciałem tak zbiorczo na to odpowiedzieć. A niektórzy nawet się pytają o datę premiery 17, to jakby ktoś nie wiedział, 25 październik. Czasami muszę takie informacje pojawiać, bo serio się pojawiają często komentarze, nachodzą nowi widzowie, przychodzą nowi widzowie i się pytają, więc też w sumie jeszcze na co by to odpowiedzieć tak zbiorczo. Nadal wiele osób nie wie, jak działa pre-order. Tak po komentarzach wnioskuję, bo ludzie piszą, że jest już Farming 17 do kupienia, nie wiem, na CDP.pl, w Empiku, czy w jakimś tam innym sklepie i mówią, że sobie kupią i będą grali, albo żebym ja kupił i już grał. Słuchajcie, tak, jest już Farming 17 do kupienia w różnych sklepach, lecz to jest właśnie pre-order. To jest inaczej też zwane zamówienie przedpremierowe. Jak to działa? To nie jest jak Early Access na Steamie, bo na Steamie jest coś takiego jak Early Access, że kupujesz grę, zanim ona została ukończona i możesz w nią grać, ale nie. Pre-order to jest tak, zamawiasz grę już na przykład dziś, płacisz za nią i już masz spokój. Czekasz tylko na dzień premiery lub dzień przed premierą i ci tę grę przesyłają. Nie wcześniej. To nie jest tak, że kupisz, to nie jest tak, że Farming 17 już jest do kupienia i kupicie i wam to przyślą. Nie. Jak kupicie właśnie preorder, zamówienie przedpremierowe, czyli jedyny sposób, w jaki można teraz kupić Farminga 17, to już teraz kupicie, zapłacicie i macie spokój. W dzień premiery lub, nie wiem, dzień przed premierą, bo to różnie przysyłają, wtedy dopiero wam zostanie dostarczony Farming 17, czyli 25 października. Nie wcześniej, to nie tak działa preorder. Dlatego wyjaśniłem teraz, jak on działa. Kupujecie teraz, a dostajecie dopiero na premierę. A nie, że kupicie teraz i już będziecie grali, bo takie komentarze są. Albo żebym ja kupił i już grał. No nie, bo jeszcze gra nie miała premiery. Kupić można, ale dostaniemy dopiero na premierę. No, to też tak wyjaśniłem. Mam nadzieję. Na szczęście pług duży, to orka takiego pola idzie raz, dwa. Akurat z tego typu pługiem zawsze pracownik miał, znaczy z jakimiś dużymi pługami to generalnie pracownik w każdym farmingu miał problemy. Ma również problemy w 17, jak kiedyś go testowałem z tym pługiem właśnie największym. A już jak ciągnik jest taki jak tutaj, czyli no przegubowy, taki łamany, to już w ogóle ten pracownik nie wie, co robi. Dlatego jestem ciekaw, co to będzie w 17. Widziałem na gameplayach z Gamescomu, że ten pracownik zachowywał się troszeczkę inaczej na polach, troszeczkę inaczej manewrował. Generalnie on ma być poprawiony, ten pracownik, dlatego jestem ciekaw, nie mógł się doczekać, aż pracownika właśnie stestuję w podobnym zestawie, bo okej, on sobie może być mądry, może być poprawiony, ale jestem ciekaw, jak sobie poradzić z zestawem takiego ciągnika i takiego typu pługa, bo nigdy w farmingu 17, w farmingu 15 czy w 13 z tego typu zestaw nigdy nie służył dobrze dla pracownika, dlatego może sobie Giants pisać, że pracownik został poprawiony, ale już ja to stestuję, już ja tego pracownika nieźle wykończę i zobaczę, czy on sobie dobrze radzi. Już o to Giants może być pewien, że ja tego pracownika nieźle wymęczę, żeby <laughs> sprawdzić, czy on serio został poprawiony. No ale po gameplayach z Gamescomu na to wygląda. To mnie cieszy. No ale mówię, zobaczymy, jak będzie z innymi zestawami maszyn.
Podejrzewam, że ten New Holland T9 wróci w 17. Takie mam podejrzenia. Jestem ciekaw, czy zostanie jego model zmieniony. No nie to, że on jest brzydki, ale już widać troszeczkę na nim takie, no, niedoskonałości, jakbym to nazwał. Więc nawet jak będzie w 17, jestem ciekaw, czy model zostanie poprawiony. Ja mniej więcej zapamiętam sobie, jak ten tutaj wygląda i w 17 zobaczymy, jak to będzie. Bo będzie, z tego co już widać po tych maszynach na oficjalnej stronie ujawnianych, będzie dość sporo maszyn z 15. No okej, niech sobie będą, tylko mają mieć poprawione modele. Ja o tym cholera jasna cały czas mówię i mam nadzieję, że tak będzie. Bo jak nie, to mnie szlag trafi i będę chyba tylko grał nowymi maszynami. Dobra, słuchajcie, myślę, że w tym odcinku to już chyba będzie wszystko. Dokończę tą orkę poza odcinkiem, mało co mi zostało. Tak więc jeżeli wam się ten gameplay podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!